Zwykły facet zakłada dziwną maskę i zyskuje kilka supermocy, a także kilka problemów. Tytuł tego filmu to Maska i jest to prawdziwy klasyk. Grupa nurków bada dno głębokiego zbiornika wodnego. Znajdują małą skrzynię i natychmiast ją otwierają. W środku znajduje się dziwna drewniana maska. W tym samym czasie poznajemy głównego bohatera tej historii. Jest nim energiczny, miły i wesoły mężczyzna o imieniu Stanley Ipkiss. Jest urzędnikiem bankowym, a także totalnym nieudacznikiem. Atrakcyjna blondynka w czerwonej sukience wchodzi do banku podczas ulewy. Siada obok Stanleya i prosi go o otwarcie dla niej konta bankowego. To słynna piosenkarka o imieniu Tina Carlyle, której bardzo podoba się krawat głównego bohatera. Ale w rzeczywistości Tina wcale nie jest zainteresowana dokumentami finansowymi. W swojej torebce ma wbudowaną kamerę, która transmituje nagranie wideo do grupy mężczyzn dowodzonych przez przestępcę Doriana Tyrella, który zamierza obrabować bank. Po pracy Stanley udaje się do warsztatu, aby odebrać swój samochód. Niestety jego Honda wymaga gruntownego remontu, a mechanicy pożyczają mężczyźnie swój samochód na jakiś czas. W rezultacie Stanley przybywa do klubu nocnego Coco Bongo w prawdziwym wraku, który w każdej chwili może się rozpaść. Jego przyjaciel Charlie wchodzi do środka z kilkoma uroczymi dziewczynami, podczas gdy Stanley nie może wejść i zostaje wyrzucony z klubu. W tym momencie obok niego podjeżdża elegancki samochód, a z niego wychodzi wspaniała Tina. Łaskawie wita się ze Stanleyem i ze śmiechem spogląda na jego zabytkowy samochód. Co za pech. Oczywiście wrak psuje się na środku drogi. Stanley próbuje go naprawić, ale kilka kolejnych części odpada. Stoi zrozpaczony w pobliżu miejskiego portu i nagle zauważa kogoś w wodzie. Bohater natychmiast rzuca się z pomocą bezbronnemu człowiekowi, ale okazuje się, że to tylko sterta śmieci i liści. Stanley zauważa jednak w tej stercie dziwną drewnianą maskę i zabiera ją ze sobą. Po powrocie do domu mężczyzna dostaje reprymendę od właścicielki wynajmowanego mieszkania. Jego jedyny wierny przyjaciel, terrier o imieniu Milo, czeka na niego w pokoju. Pies jest bardzo zainteresowany maską przyniesioną przez jego właściciela. Stanley postanawia ją przymierzyć i nagle maska dosłownie staje się częścią jego ciała. Milo bojaźliwie chowa się pod łóżkiem, podczas gdy jego pan pędzi po pokoju jak huragan i w trakcie tego procesu przekształca się w bardzo zadowolonego z siebie mężczyznę w smokingu i zielonej masce na twarzy. Stanley, choć od teraz będziemy go nazywać maską, zamierza się dobrze bawić, ale przed wyjściem niszczy dom swojej zrzędliwej gospodyni. Kobieta chwyta strzelbę, ale maska ma teraz mnóstwo supermocy, w tym niesamowitą szybkość i zdolność spadania z dużych wysokości. Na ulicy mężczyzna rozbija samochód niecierpliwego kierowcy. Idzie wesoło ulicą, ale nagle znajduje się pośród tłumu lokalnych złodziei i bandytów. No, ci biedacy nie mają pojęcia, z kim zadzierają.
Maska nadmuchuje kilka balonowych zwierząt dla złoczyńców, a następnie tworzy prawdziwy karabin maszynowy, który natychmiast wystrzeliwuje mnóstwo pocisków. Główny bohater postanawia wykorzystać swoje supermoce, by zostać superbohaterem, ale najpierw chce wyrównać rachunki ze swymi oprawcami. Maska włamuje się do warsztatu mechanika, który dał mu ten antyczny samochód i wywraca wszystko do góry nogami. Kiedy Stanley budzi się rano, spogląda w lustro i dochodzi do wniosku, że to był tylko sen. Do jego drzwi puka jednak detektyw Calloway, który oświadcza, że w nocy nieznany włamywacz włamał się do ich domu i zaatakował gospodynię. Bohater kłamie, że spał spokojnie i niczego nie słyszał. Stanley spóźnia się do pracy, a Milo pomaga mu znaleźć klucze. Mężczyzna wyrzuca swoją niebezpieczną maskę przez okno, ale ta natychmiast wraca do jego pokoju. W pracy Stanley zostaje zbesztany za spóźnienie, ale mężczyzna nie jest tak zdenerwowany, ponieważ myśli tylko o poprzedniej nocy, a także o pięknej Tinie. Reporterka Peggy Brandt przychodzi do jego banku i pyta go, czy wie coś o incydencie w lokalnym warsztacie. Stanley ponownie kłamie, mówiąc, że nic o tym nie wie. W nocy główny bohater śni o spotkaniu z piękną Tiną. Odnosi sukcesy i jest bogaty, a blondynka liże go po uchu. Ale w prawdziwym życiu robi to Milo. Stanley budzi się w fatalnym nastroju. Patrzy na wycinek gazety z Tiną, a potem na maskę. Wpada na chytry plan. Mężczyzna ponownie zakłada maskę i przemienia się w superbohatera z mnóstwem magicznych mocy. Myje zęby, goli się, przymierza kapelusz i udaje się do swojego banku po pieniądze, aby dostać się do klubu nocnego Coco Bongo, w którym występuje Tina. Jednak w międzyczasie bank ma zostać obrabowany przez przestępców z gangu Doriana Tyrella. Maska zręcznie ich przechytrza i przywłaszcza sobie pełną torbę skradzionych pieniędzy. Policja przybywa do banku i rozpoczyna się strzelanina, ale maski tam już dawno nie ma, bo bohater spieszy się do Coco Bongo. Przyjeżdża do klubu luksusową białą limuzyną, rozrzuca pieniądze i bez problemów wchodzi do środka. Na scenie pojawia się piękna Tina i śpiewa romantyczną balladę. Maska patrzy na nią z podziwem. Maska i Tina wykonują porywający taniec do piosenki Hey Pachuco. Stają się prawdziwymi gwiazdami na parkiecie i zadziwiają wszystkich niesamowitymi sztuczkami akrobatycznymi. Ich oszałamiający taniec kończy się namiętnym pocałunkiem. W tym samym czasie jeden z gangsterów donosi Tyrellowi, że napad na bank został udaremniony przez człowieka w zielonej masce. Przywódca gangu zauważa maskę na scenie i rozkazuje gangsterom go wyeliminować. Rozlega się strzał i kawałek krawata maski spada na podłogę, która natychmiast zamienia się w kawałek jego piżamy. Goście uciekają z krzykiem, ale maska zostaje i tańczy wesoło pomimo kul bandytów. Kiedy ma tego dość, żartuje ze złoczyńców, udając rannego, a potem dostaje Oscara i ucieka. Policja przybywa do Coco Bongo i aresztuje Tyrella pod zarzutem napadu na bank. Calloway zauważa strzęp piżamy Stanleya na podłodze klubu i zdaje sobie sprawę, że główny bohater jest w jakiś sposób zamieszany w przestępstwo. Rankiem Stanleya budzi głośne pukanie do drzwi. To detektyw Calloway. Bohater otwiera szafę i wypada z niej sterta pieniędzy. Próbuje wepchnąć banknoty z powrotem, ale jest ich za dużo.
Po ukryciu pieniędzy Stanley otwiera drzwi i wpuszcza policjanta do środka. Mężczyzna mówi, że był w domu całą noc. Detektyw pokazuje mu skrawek piżamy, który znaleźli, a Stanley kłamie, że miał taką bieliznę nocną, ale została skradziona. Tymczasem policja i pracownicy banku przeglądają nagrania z monitoringu i zdają sobie sprawę, że bank został obrabowany przez mężczyznę w jakiejś masce. Calloway chce zdobyć odciski palców Stanleya Ipkisa, będąc pewnym, że to on to zrobił. Tymczasem gangster Tyrell obiecuje 50 tysięcy dolarów każdemu, kto odnajdzie tajemniczą maskę. Stanley przychodzi do pracy w banku i po raz kolejny dostaje reprymendę od swojego szefa. Tym razem jednak nie toleruje obelg i odpowiada mu tym samym. Charlie jest zaskoczony zmianą w zachowaniu przyjaciela i proponuje mu pójście do Kokobongo na bal charytatywny. W tym momencie w banku pojawia się Tina. Przyznaje się Stanleyowi, że nie ma wystarczającej ilości pieniędzy, by otworzyć konto, a także wyraża swój podziw dla tajemniczego faceta w zielonej masce. Stanley twierdzi, że maska jest jego dawnym przyjacielem ze studiów, którego osobiście uczył tańczyć. Bohater obiecuje Tinie, że maska będzie na nią czekał o zachodzie słońca w Landfill Park. Stanley pokazuje swoją maskę doktorowi Arturowi Neumanowi. Jest on psychologiem i ekspertem od masek. Naukowiec jest przekonany, że maska głównego bohatera przedstawia Lokiego, skandynawskiego boga psot. Stanley zakłada maskę, by pokazać jej działanie, ale nic się nie dzieje. Rzecz w tym, że Loki jest bogiem nocy, a jego maska może być aktywna tylko w nocy. Pomimo tego, że jest poszukiwany zarówno przez policję, jak i gangsterów, Stanley idzie na randkę z Tiną. Długo czeka na nią na ławce w parku, aż w końcu dziewczyna się pojawia. Kobieta jest nieco zaskoczona, bo spodziewała się zobaczyć maskę, a nie Stanleya. Po krótkiej rozmowie bohater chowa się w krzakach i wychodzi do Tiny w przebraniu maski. Zachowuje się jednak zbyt bezczelnie i wulgarnie, przez co otrzymuje od dziewczyny cios między nogi. Ale maska nie zamierza się tak łatwo poddać. Wysyła Tinie serce z dymu i w tym momencie pojawia się policja. Tina ucieka, a maska zostaje zakuty w kajdanki. Bohater zostaje przeszukany, a z jego kieszeni wyjęto wiele różnych przedmiotów, w tym gumowego kurczaka, pułapkę na myszy i bazukę. Podczas gdy policjanci są w szoku badając te wszystkie znaleziska, maska zdejmuje kajdanki i ucieka. Na jego drodze pojawia się jednak tłum policjantów. Policjanci mają zamiar otworzyć ogień, ale maska robi prawdziwe show, tańczy, śpiewa i dobrze się bawi, a policjanci tańczą razem z nim. To istne szaleństwo. Calloway żąda od swoich kolegów, aby przestali tańczyć, a nawet strzela w powietrze. Bohater ucieka w zaułek i zdejmuje maskę. W tym momencie w pobliżu przejeżdża samochód z reporterką Peggy, a kobieta pomaga Stanleyowi uciec przed pościgiem. Peggy mówi, że widziała, jak Stanley zdejmuje maskę i żąda od niego wyjaśnień.
Mężczyzna przyznaje, że maska sprawia, że traci nad sobą kontrolę. Niestety, reporter okazuje się niezbyt miłą osobą i przekazuje Stanleya Tyrellowi w zamian za 50 tysięcy dolarów. Główny przestępca zakłada maskę i zmienia się w przerażającą, demoniczną istotę, która wygląda jak mieszanka człowieka i trola. Bandyci włamują się do domu Stanleya i zabierają z szafy skradzione pieniądze. Milo wybiega na zewnątrz i rusza w pościg. Przestępcy przejeżdżają obok posterunku policji i wyrzucają Stanleya z samochodu. Calloway jest zachwycony i natychmiast umieszcza bohatera w areszcie. Po chwili Tina odwiedza go w więzieniu, a Stanley wyznaje jej, że to on jest maską. Dziewczyna jest zaniepokojona, gdyż Tyrell planuje jakąś straszną zbrodnię. Stanley radzi jej natychmiast opuścić miasto. Dziewczyna wyznaje, że lubi go zarówno w masce, jak i bez niej. Kiedy Tina opuszcza posterunek policji, zostaje natychmiast zaatakowana przez ludzi Tyrella. Stanley jest tego świadkiem i zdaje sobie sprawę, że musi uratować ukochaną kobietę. Woła Milo, a pies od razu wskakuje mu w ramiona. Stanley prosi przyjaciela, by przyniósł mu klucze do celi, a pies z powodzeniem wypełnia polecenie. Wychodząc, bohater natrafia na porucznika Callowaya i grożąc mu rewolwerem zabranym strażnikowi, zmusza policjanta do wyprowadzenia go z posterunku i zabrania do Coco Bongo. W międzyczasie Tyrell przyprowadza do tego klubu również Tinę, gdyż to właśnie tam odbywa się bal charytatywny organizowany przez przestępczą władzę Nico dla elity miasta. Są tam najbogatsi i najbardziej wpływowi ludzie w mieście. Piją, tańczą, uprawiają hazard i z niecierpliwością czekają na występ Tiny. Ubrany w maskę Tyrell włamuje się do klubu, pozbawia życia swojego rywala Nico i jego ludzi, a następnie przywiązuje Tinę do jednej z palm i umieszcza laskę dynamitu u jej stóp. Ustawia zegar na 10 minut. Stanley każe Callawayowi wezwać wsparcie i zakrada się do klubu, gdzie natychmiast trafia w ręce bandytów. Wyczuwając, że jego właściciel ma kłopoty, Milo wbiega za nim do klubu. Tina prosi Tyrella o pożegnalny pocałunek. W tym celu prosi mężczyznę o zdjęcie maski. Tyrell robi to i wykorzystując moment, dziewczyna wytrąca mu maskę z rąk kopniakiem. Milo skacze, by przechwycić maskę, zakłada ją na siebie i zamienia się w pitbull terriera z ogromnymi zębami. Podczas gdy pies rozprawia się z bandytami, Stanley walczy z Tyrellem i pokonuje go. Następnie Milo wskakuje mu w ramiona, mężczyzna zdejmuje maskę z psa i zakłada ją na siebie, przemieniając się z powrotem w superbohatera. Wypija koktajl i w ostatnich sekundach odliczania połyka laski dynamitu. Stanley zamienia ozdobną fontannę w gigantyczną toaletę, spłukuje Tyrella w odpływie, a następnie zdejmuje maskę. Policja wdziera się do klubu i aresztuje wszystkich bandytów. Burmistrz miasta widział Tyrella w masce, co oznacza, że to on faktycznie obrabował bank. Mężczyzna nakazuje Callawayowi wycofanie wszystkich oskarżeń przeciwko Stanleyowi. Bohater wraz z Charliem i Tiną dociera do miasta, w którym niegdyś znalazł tajemniczą maskę. Dziewczyna wrzuca ją do wody i czule całuje Stanleya. Zakochała się w nim nawet bez maski. W tym momencie Charlie wskakuje do wody, aby odzyskać cudowną maskę, ponieważ zapewnia ona właścicielowi nieograniczone moce, tyle że wyprzedza go Milo.
Polub ten film, jeśli oglądałeś go, kiedy byłeś młodszy, i zasubskrybuj, aby nie przegapić innych legendarnych filmów.